Cześć, witam Was ponownie na kolejnej recenzji. Dzisiaj recenzujemy już ostatniego banana, a właściwie to jest mieszanka z bananem, nie jest to czysty banan. Mianowicie jest to Fantasia, czyli jak kto woli Fantazja, o smaku Bananas Foster. Zapakowany był w dwustugramowy słoiczek, następnie w taką strunówkę z logo firmy, bardzo grubą. No niestety nie, nie całkiem wygodną, bo jest wąska. Niedobrze się z tego nakłada tytoń, dlatego yy, zrzuciłem od razu do słoiczka, dlatego że są szczelne, bardzo fajne. <clears throat> Tytoń jest drobno pocięty, jest bardzo wilgotny. To nie chcę się brudzić, to spróbuję wam to pokazać szczypcami. Trochę nabiorę. Wygląda to tak, widać krój jest bardzo dobry, drobny. W tej puszce akurat było bardzo mało patyczków, nawet można powiedzieć, że wcale. Jakieś tam może malutkie się zdarzały, ale to jest standard u Fantazji. Pachnie bardzo oryginalnie, dlatego że jest wyczuwalna nutka banana, ale czuć jeszcze coś w rodzaju karmelu, może delikatnie wanilii. I jest lekka nutka alkoholowa. <clears throat> Jeszcze dwa słowa o tym, co to jest Bananas Foster, a mianowicie jest to rodzaj deseru. Są to po prostu lody waniliowe i do tego się robi taką polewę, się smaży plasterki banana na maśle z brązowym cukrem, z odrobiną rumu i likierem bananowym. I to później trzeba podpalić, to fajnie, fajnie wygląda. W sumie nie, nie próbowałem, ale mam w planie to zrobić. No i tym polewa się lody waniliowe i podaje na talerzyku, czy tam jak to woli. Także można sobie wyobrazić, jak to może smakować. Mi się wydaje, że to jest fajny deser. Palimy dzisiaj na mini orbie, cybuch Vortex, dwa Cocobrico, komin, wąż namor i dyfuzor. W dzbanie jest zimna woda. No i zaczynamy.
Jak widać, dymi przyzwoicie, chociaż z innych smaków Fantazji można wyciągnąć nieco większe chmurki. No ale mimo wszystko <clears throat> ilość i jakość dymu jest zadowalająca i smakuje tak jak pachnie. Jest głównie wyczuwalny banan i karmel. Może lekką nutkę wanilii da się wyczuć. Ale właśnie dominujące smaki to jest banan, karmel i lekka nutka alkoholowa. Smak jest bardzo fajny. W sumie trochę jest naciągany jako banan, dlatego że nie jest to sam banan. Yy, są też poboczne smaki, ale jest bardzo fajna mieszanka. Mi akurat bardzo smakuje. Mimo że jest słodka, ale nie jest przesłodzona. Bardzo fajnie się to pali, nie zamula. I teraz w sumie teraz jakby się zaczęło przebijać jakaś nutka śmietanki. Także wariacje smakowe są fajne, można co kilka buchów wyczuć co innego, co jest bardzo fajne, oryginalne palenie. <clears throat> Się w sumie długo nie będę na, na tym rozwodził i ocenię ten tytoń na ósemeczkę, taką solidną ósemkę, nie naciąganą, ale też nie jest w sumie moim ulubionym tytoniem, także ósemkę mogę mu spokojnie dać. Jak wspominałem, jest to mój ostatni banan, to może przejdziemy do takiego lekkiego podsumowania tych bananów, które recenzowałem wcześniej. I zwycięzcą y, bananowego maratonu jest jednak y, Serbetli, do którego mam sentyment, bo był to bodajże mój pierwszy banan, który paliłem, bardzo mi zasmakował. Mógłby być troszeczkę mniej dojrzały, ale to już pomijając to, dymił bardzo fajnie. Y, nie ustępuje innym tytoniom z najwyższej półki, mimo że większość ludzi by nie uklasowała Serbetli właśnie na, na poziomie tych tytoni. Stosunek ceny do, do jakości jest bardzo dobra. Także pierwsze miejsce dostaje u mnie Serbetli Banan. Drugie miejsce dostanie u mnie Elements o smaku zmrożony banan. Dlatego, że smak można powiedzieć, że jest nieco lepszy, troszeczkę słabiej dymi i ma taki trochę nieprzyjemny rozpuszczalnikowy zapach, ale też jest bardzo dobry.
Później już są właściwie średniaki. Hypnosis jest dobry, w sumie jest niedojrzały banan. A taki lekko zielonkawy bym powiedział, ale też dymi fajnie, smak nie jest zły. Aljarak jest dobry, ma dobre wzorowanie, też w sumie nie dymi rewelacyjnie. Później bym postawił Fakura, a na samym końcu będzie Hawana, która nie smakowała w ogóle bananem, jeżeli chodzi o tytonie, a jeżeli chodzi o melasy beznikotynowe, no to niestety nie trafiłem na dobrą pozycję, dlatego że Hydrobanan nie smakował jak banan, a El Rocha waliła ruskim, ruską wodą kolońską, dlatego też w sumie był wyczuwalny banan, ale nie było najlepsze. No także mi się wydaje, że takie podsumowanie wystarczy. Kolejne smaki już będą inne niż banan, różne marki, mam trochę Alfakera, jeszcze innych. Elementsa też jakiegoś się znajdzie, także jeszcze będzie co recenzować. Zapraszam do swoich poprzednich kolejnych do recenzji, do następnych. Nawołuję do subskrypcji, do oceniania. Odzywajcie się na forum, yy, jako komentarze do kanału. No i to by było na tyle. Na razie, cześć.